Cześć, witam wszystkich serdecznie. Znajdujemy się na rynku przy Manufakturze. Za chwilę przeprowadzimy sondę Co wiesz o podatkach? Czy wiesz, jakie mamy podatki dochodowe w Polsce?
P D C.
E, Misiu, czy wiesz, jakie mamy podatki dochodowe w Polsce?
Hej, kto ty jesteś?
No, no naprawdę nie jestem zorientowany, bo ja się nie rozliczam.
Dochodowe to chyba od prowadzenia działalności bodajże.
No mamy e, liniowy na pewno i mamy ten wyższy pułap, czyli tam trzydzieści parę procent.
Od osób fizycznych dochodowy.
To znaczy podatki dochodowe?
Jakieś dochodowe.
No zapomniałem już na ten temat, no.
O rany, nie wiem.
Mm, na pewno dziewiętnaście, nie, pięć, siedem?
No nie wiem, tam chyba dwadzieścia dwa procent czy trzy.
A czy orientujesz się może, jakie są stawki podatkowe w picie?
Zobaczę.
Wiem, że mama to kiedyś robiła.
osiemnaście trzydzieści dwa.
W picie.
W picie? dwadzieścia trzy procent, tak?
No nie do końca, ale powinny być niższe zdecydowanie.
Nie.
Kradzież.
Nie.
Uważasz, że podatek to kradzież?
Co ty opowiadasz?
Nie, należny podatek, żeby państwo mogło funkcjonować.
Mm, myślę, że częściowo tak.
Nie, nie do końca, ale nie w, nie w takim stopniu, nie w takiej kwocie, jakie są teraz.
Może nie bezpośrednia.
No ja tak nie uważam.
No przecież państwo musi z czegoś żyć, no nie? I funkcjonować.
Nie.
Tak.
Przeraża mnie na przykład koszt zusu w przypadku założenia własnej firmy. Takie, takie podatki to kradzież.
Oczywiście, że tak, szczególnie w naszym kraju.
Nie, to nie jest kradzież, tylko jeżeli to jest podatek w jakiś sposób jest ym, dostosowany do rzeczywistości, on jest potrzebny, ponieważ trzeba to wszystko utrzymać, trzeba mieć jakieś rezerwy.
Nie. Jak najbardziej.
Natomiast jeśli chodzi o y, zawyżenie podatku, jeśli chodzi mi o akcyzę, która jest rąbana dokładnie, bo ona jest specjalnie, celowo y, wykorzystywana do swoich celów, czyli państwo wykorzystuje do swoich celów, narzucając na przykład akcyzę na tytonie, na alkohole, na leki. To jest bezpośrednie uderzenie w obywatela, który naprawdę odczuwa to boleśnie.
Myślę, że z sześćdziesiąt procent.
Nie musiałyby być wysokie.
W Szwecji jest osiemdziesiąt procent i nie wychodzą na ulicę, nie? A tutaj no to, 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 to w ogóle nawet te dwadzieścia trzy procent przy, przy takich zarobkach to, to jest duża kwota.
Misiu, jeszcze nie pora na dobranoc.
Dobranoc.
Równe wypłacie.
Jeszcze z siedem procent.
Bardzo dużo.
Myślę, że jakieś dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem procent.
pięćdziesiąt procent?
Od trzydziestu procent w górę.
Natomiast jeśli chodzi o narzucanie podatku, ile ma kosztować na przykład samochód, ile ma kosztować papieros, ile ma kosztować alkohol, ile ma kosztować lek, to jest bzdura. To jest wykorzystanie, to jest lichwa.